A to nasze, gdzie? Dwie? Mm. A ty popatrz, jaki gończy, gończy. Na sto procent gończy. Ty popatrz, jaka bojowa. No pewnie, co będzie się z gówniarzami zadawał, nie? Ciekawe, co to za gończy jest. <laughs> Schować się, tak. <laughs>
Ogon między nogi i tylko...
Jaki ty ładny jesteś, piesku.
A teraz udaję, że cię nie widzę, nie?
Mm.
W ogóle.
No, spodobał ci się, nie? Pewnie. Co sobie, bierzemy go do domu chyba, nie?
Dobrze, dobrze.
Bo dołączył do stada. <laughs>
Dobrze, dobrze. Niech ona się odpryszni troszeczkę.
Mhm. To dobrze. Wika, gdzie ty go odprowadzasz? W jakim celu idziecie na stronę? <laughs> Przepraszam. Czy ona sika?
Nie, ona by usiadła, bo on jej podwąchiwał tyłek, to ona mu usiadła.
No, aha, no chyba, że. Ale coś mi się wydawało, że też podsikiwała, wiesz?
Może tak.
Tak, tak, podsikiwała, zobacz, co on robi, zaraz zeżre tam glebę do połowy. <laughs> No właśnie, może dość tych zalotów. Aha, jeszcze to dziewczynek, tak, tamto nie. Aha. No pewnie Marysia od Uny będzie umiała mi powiedzieć, kto to jest. On jest w ogóle wytarzany w gównie, chyba.
Chyba tak.
<laughs> Nie? Taki jakiś jest brązowy.
Coś, coś w każdym bądź razie ma na łopatce. <laughs>
Dobra, starczy.